A może sobie pójdę do Bokersa. Dobra, zasunę krzesło. To idziemy. O, tu nie ma pasów. To się wracamy. Myślałam, że zrobili. Mieli robić. Patrzyłem na plany miasta. Puk, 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 puk. Byłeś?
No, niedawno.
No to zobacz, co się nakleił.
To za frajer.
Ej, słuchaj, ja w domu mam ta taką fajną płytę. Um, ja mam fajną w domu taką płytę i szafę grającą. Po tym się śnią koszmary po tej płycie, taką muzykę. Wejdziemy mu przez balkon do pokoju i mu włączymy to. Albo nie wiem, jakoś się do niego włamiemy. Na to.
O, no.
Było fajnie. Jeszcze mu nakleimy jakieś dziwactwa. Dobra, to wejdę do ciebie. Chodź.
No chodź, chodź. Może jakiś plan od- obmyślimy, co?
Dobra, to na kompie sobie rozrysujemy. Dobra, może najpierw do McDonalda, bo już trochę głodny jestem, ale dobra, mniejsza z tym. Najpierw tak. Wejdziemy do niego przez balkon. Później, nie. Jakoś zajdziemy może go od tyłu. Ja będę musiał iść do domu, bo on mieszka obok mnie, słuchaj, to jest niedaleko.
O.
On mieszka dosłownie obok mnie, byśmy mu podrzucili tą szafę grającą, nie? I bym wziął tą płytę.
No.
Czy tak od tyłu bym mu to wsadzić jakoś, nie?
No.
Po pięciu godzinach myślenia i jedzenia w McDonaldzie, Wojtek i Bokers byli gotowi na napaść na Filipa.
Słuchaj, Bokers, musimy to szybko zrobić i po cichu.
Okej.
Pamiętasz cały plan?
Tak.
Dobra, to idziemy. Ty wejdź balkonem, ja szybą. Znaczy ja pokojem.
Okej.
Maluj.
Co się dzieje? Ja się boję.
Zwijamy się, zwijamy się.
Co się dzieje? Boję się. Co to jest? Jakiś jukebox? Co to jest? Boję się. Boję.
Weź uruchom tam kamerę z tego, z domu Filipa. Zobaczymy, jak ryczy na kompie twoim. Chodź, szybko odpalamy.
Gdzie jest mama?
<laughs> Jak ryczy, jak dziecko, ma za swoje.
Do netu to wrzucę.
No, no. Dawaj na YouTube'a. Ups.